Zagrajnik TV.
Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich na porannej kawusi z Zagrajnikiem. Wybiła godzina 10:03, czyli troszkę się opóźniliśmy. <laughs> Tak, mówi Smoku, troszkę się opóźniliśmy, ale już jest.
Opóźniony!
Pożegnalna kawa, słuchajcie. Tak jak zgodnie z tytułem. Dzisiaj jest kawa pożegnalna. Więc tak troszkę nostalgicznie. Ostatnia kawcia z Zagrajnikiem. Siemano, Zawiedźmin Jezus, dzień dobry Aglowal, dzień dobry Quake 3, hejo, siemanko Tomasz Fularczyk, jest i Kelo, witaj, super, że jesteście, ty też super, że jesteś, you are breathtaking! Fajnie, że jesteś. Kamil już pisze, że opóźniony, siemanko Kokosanek, Michał, Kreza 92, Ser Browarnik, Arturo, Jedi Przemo, ostatnie pożegnanie. Siema Jędruś, idziesz już na emeryturę, mówi Borsuk. Siemanko Borsuk! W ogóle Borsuk, gratuluję wszystkich życiowych przemian i w ogóle cieszę się po prostu. Chcę powiedzieć, że się cieszę.
Borsuk siema, borsuk!
Tak, chcę powiedzieć, że tam zawsze mi coś mignie i to jest super, jak ci się wiedzie.
Kopę lat!
Tak, więc jak kiedyś będziesz w Polsce, to daj koniecznie znać. No. Siemanko Kyrowski, Snorlax, Piskosz, Woją. No, jest dużo osób, słuchajcie, więc dzień dobry. Tak, ostatnia kawcia pożegnalna oczywiście. Nie ostatnia tak w ogóle, to taki...
Jezus Maria, to tak źle brzmi, jakbyśmy się mieli rozbić tym samolotem.
<laughs> No więc właśnie. Nie, słuchajcie, właśnie, ale to nawet nie chodzi o to, że ostatnia w sezonie czy wakacyjna, tylko właściwie ostatnia dlatego, że w najbliższym czasie, może tak, bo lecimy do Japonii, słuchajcie, dokładnie dzisiaj w nocy. O godzinie 2 lecimy na lotnisko i potem czeka nas długi, długi lot, więc tak, przez 2 tygodnie, słuchajcie, ponieważ jak pewnie wiecie, po jednym dniu pobytu w Japonii, tak zwany dzień aklimatyzacyjny, przyjmujemy naszą grupę ludzi, którzy przylatują do Japonii i 2 tygodnie będziemy, słuchajcie, z nimi zwiedzać, będziemy się z nimi kumplować, przeżywać przygody japońskie i nie będzie w ogóle czasu wtedy na robienie filmów na kanale, ani tylko będę tam czasem rzucał jakiegoś posta codziennie, mam nadzieję. Na pewno więcej będzie na Pokamito.
Na Instagramie.
Tak, na Instagramie i na naszym TikToku, tam macie linki w opisie.
Na Instagramie będzie relacja codzienna.
Tak, na Instagramie, słuchajcie, na Instagramie będzie codzienna relacja, więc link macie w opisie do Instagrama. Ale po tych, mam też, przygotowałem, słuchajcie, w sumie 2 duże filmy na ten czas naszej nieobecności i trochę shortsów, więc może nie za dużo, ale raz w tygodniu będzie jakiś film, mam nadzieję. Być może coś tam jeszcze dokleimy. Smoku ma prawie, że już skończony film o Tomb Raider. Tomb Raider. Więc coś tam będzie, ale nie za dużo. Oczywiście nie będzie kawusi w tym czasie. Kawusie zaczniemy robić japońską kawę.
O nie! Japońska kawa.
Tak, ale raczej nie wtedy, kiedy będziemy z gośćmi, to ja raczej jestem tego pewien. Może Smoku zrobi, ja na pewno wtedy nie będę robił kawy. Raczej będzie japońska kawa dopiero po tych 2 tygodniach, bo będziemy zmęczeni, będziemy ciągle chodzić, będzie... Nie, słuchajcie, to za dużo będzie gonitwa te 2 tygodnie. Tu tylko, słuchajcie, powiem, że dosłownie oficjalnie za dzień albo dwa, hashtag autopromocja, uwaga, Ogłaszamy wyjazd wiosenny do Japonii, więc jeżeli ktoś chciał pojechać na ten jesienny, tegoroczny, a mu nie wyszło, albo nie miał pieniędzy, albo nie wiem, coś mu stanęło na przeszkodzie, to będzie też możliwość wyjazdu na wiosnę. Więc tak, też będzie taki wyjazd, to tak tylko mówię. Czekam na kolejny film o Harrym Potterze, mówi Artur Lanuszny. No oczywiście, że jest w planie, ale nie wiem, czy akurat z Japonii mi się uda zrobić film o Harrym Potterze, bo tam będę miał kłopot z konsolami, ewentualnie. Chyba że zrobię film na emulatorze wtedy, o Potterze na Game Boya Advance, bo mam tę grę kupioną, no ale będę tam nagrywał na emulatorze wtedy, jak coś, nie? Zazdroszczę wam Japonii, powodzenia i miłej zabawy. Dzięki wielkie. Tak, będziemy, słuchajcie, robić dużo. Będziemy dużo robić, słuchajcie, o Japonii, będzie dużo na Pokamito i tak dalej. Czemu nie stać na wycieczkę do Japonii, mówi Akuma. No jest to droga wyprawa, w sensie droga, no w sensie, no relatywnie są to pieniądze, tak? Wiadomo, że jak na wyjazd tak daleko, to uważam, że robimy to w miarę rozsądnie, wiecie, jestem tutaj całkowicie tendencyjny, bo to organizuję, ale no ustalmy, to są jakieś pieniądze, nie? To w sensie, to nie jest mała, mała rzecz. Wyjazd na drugi koniec świata na 2 tygodnie, nie? Żeby sobie pochodzić po fajnych miejscach i spać w Ryokanie, w Yukacie. Co sądzisz Black Myth Wukong w wydaniu fizycznym z kodem? W sensie o Wukongu dzisiaj wrzuciłem film na kanał. Michał właśnie pyta, czy program Wukong. Właściwie, no okej, dobre pytanie. Ja w niego nie grałem. W Wukonga grał Gandalf i zrobił recenzję i wpadła dzisiaj na kanał. Więc bardzo polecam zobaczyć sobie, słuchajcie, nie? A ja będę grał na PlayStation. Jak wrócę z Japonii, to będę grał na PlayStation w Wukonga. Taki jest plan. Cholipka, kokosanek. Cholipka. Oczywiście, że powiem. Dwie gry, które mnie totalnie wzięły zaskoczenie ostatnio na PS5, to Hogwarts Legacy. Jejciu, jakie to dobre i właśnie Wukong. Matko, to jeszcze lepsze. Nie śpię po nocach, bo gram i gram. Jestem zauroczony. Cieszy mnie to. Zmieniłem pracę, żeby było mnie stać, mówi Dyla Pato. <laughs> Na Japan. Dyla Pato, no nie wiem, czy ty lecisz z nami teraz? Chyba nie, chyba wydaje mi się, że nie. Ale jakbyś kiedyś chciał polecieć, to śmiało. No słuchajcie, dosłownie na dniach będziemy ogłaszać. Ale nie chcę dzisiaj za bardzo reklamować tego wjazdu do Japonii, bo na to przyjdzie czas, będzie jeszcze dużo informacji o tym. Wiedzcie, że będzie i że będzie niedługo oficjalnie ogłoszone, więc tak. Wumi Boy Sarzyk pisze. Siemaneczko, zagrajnik, mój wyjazd do Japonii na rok już coraz bliżej. Ło! Już 10 września jadę wyrobić wizę studencką, nie mogę się doczekać. Ło, na rok! Ale jazda.
Jaki uniwersytet?
No właśnie, jaka uczelnia, że możesz nam zdradzić, jeżeli masz ochotę? Super, naprawdę super. To będzie przygoda. No my tam jeździmy na 3 miesiące, ale szczerze wam powiem, że już pod koniec tego wyjazdu zawsze czuję lekką nostalgię i tęsknotę za domem. Jednak stary już jestem i nostalgiczny, więc taki wyjazd, i teraz też to czuję, nie? Dzisiaj jeszcze widzimy się z rodzicami, żegnamy się ze wszystkimi. No w sensie ten ostatni rzut oka na mieszkanko przed wyjściem i zawsze taki, o Boże, nie wrócimy za tyle miesięcy. Potem jest w Japonii super i przeżywamy tam mega przygody, ale ja jednak jestem nostalgiczny. Słuchajcie, ja jestem tego typu osobą, która śpi 2 dni w hotelu, widziałem jakąś taką rolkę gdzieś chyba na TikToku czy gdzieś. 2 dni w jakimś hotelu dowolnym, w Japonii czy gdziekolwiek i po 2 dniach jak wychodzę, to jeszcze patrzę jak tęsknię i mówię, Ach, ten pokój hotelowy w randomowym hotelu generycznym, który wygląda jak każdy inny. Będę za tobą tęsknił. <laughs> I zamykam drzwi. Autentycznie jestem tego typu osobą. Więc skoro mam takie uczucia wobec losowych pokojów hotelowych, to co dopiero powiedzieć o moim własnym domu, mojej rodzinie i wiecie, o wszystkim w Polsce, nie? Więc tęsknię, tęsknię. Moje pieniądze pożera wykończenie mieszkania i kredyt. No, Akuma, ale będziesz miała wykończone mieszkanie, więc to też warto, nie? Dlaczego pożegnalna? Bo wyjeżdżamy do Japonii dzisiaj w nocy i nie będzie kawki przez 2 tygodnie najbliższe. Fujiyama Japanese Language School jest to szkoła nauki języka, jak i kultury japońskiej. Młoda szkoła to jest powstała jakoś chyba w 2019 roku. Ale spoko, ej Łumi, jak tam będziesz rok? Jakie to jest miasto, jeżeli możesz nam powiedzieć? Jeżeli oczywiście możesz, jeżeli chcesz. Bo może być tak, bo my tam za rok też będziemy. To może nawet się gdzieś spotkamy, wiecie. To jest zawsze takie abstrakcyjne, nie? Że w ogóle widzimy się jeszcze z jedną osobą w Tokio. Co najmniej jedną osobą, jednym Polakiem, już umówiliśmy. Nie powiem z kim, bo to też ten, ale no, nieważne. Chodzi o to, że jaka to jest abstrakcja, że jesteś sobie, idziesz tam na przykład, nie wiem, na wypad na miasto, umawiasz się, no stary, dzisiaj widzimy się na Saksie o 20, na drugim końcu świata w Japonii, nie? Spotkać się z kimś i pogadać. Zawsze to jest takie niesamowite. Nie? Tak jakbyś wypadł na, no dzisiaj w Katowicach na mieście, nie? Widzimy się, a tutaj widzimy się, ale w Tokio. Znowu jesteś w domu, to czujesz tęsknotę za Japonią, cudowne uczucie, jakie może być tęsknota, dziwne, ale tak jest. Tak, prawda, prawda. Tak, tak, tak. To jest coś, co napędza cię w życiu, bo zawsze chcesz iść ten krok dalej, ale potem też chcesz wracać. No, jest tak, jest tak, jest tak. Mimo ciebie słuchać, mimo że nienawidziłem Switcha, to i tak obejrzę każdy film o nim ciebie. Słuchajcie, właśnie, odnośnie Switcha, dwa filmy, jakie dla was przygotowałem, one będą wprawdzie tylko dwa, ale będą mega długie, bo jeden film to będzie 40 ponadminutowy Zagrajnik, w którym pół godziny to będzie gadka o 10 w moim zdaniem najlepszych grach na Switcha. Więc to będzie mega długi film, który już powinienem był zrobić dawno temu, on jest już gotowy i czeka. Więc to będzie jeden film. Tak, o 10. Od tej najmniej ukochanej, ale już ukochanej, do tej najbardziej ukochanej. Myślę, że już część z was pewnie się domyśla, co jest na szczycie, ale film będzie można zobaczyć niedługo i to jest taki kolejna próba przekonywania ludzi, żeby kupowali Switcha, że warto podjąć taką decyzję. To jedno, a drugi film, słuchajcie, to będzie oczywiście już też gotowe. Właśnie się dzisiaj zuploadowało top 30 gier 2002 roku. Więc i ten film też będzie trwał pół godziny. Więc słuchajcie, dwa bardzo długie filmy dla was. Ale już od razu mówię, że po tych 2 tygodniach, jak skończymy chodzić z naszymi widzami, klientami, to mamy parę takich mniejszych rzeczy, które będziemy wrzucać na kanał, więc potem szybko się zacznie wrzucanie. Będziemy tam w Japonii pracować trochę mniej, te filmy będą krótsze, będą bardziej takie robione na żywca często, ale będą, ale będą. Zamiast pracy będzie w Osace przez 5 dni, jak tam będziemy, mówię Global. No to kurde, no to trzeba się spotkać chyba, nie?
Zwłaszcza wieczorki, bo wieczorki będziemy mieli więcej czasu global na to, żeby gdzieś wyskoczyć, nie? Bo w ciągu dnia będziemy raczej odhaczać punkt naszej agendy, ale jest sporo do zobaczenia w tej Japonii i będziemy sobie jechać takim... No każdego dnia będzie dużo, ale też każdego dnia będzie trochę miejsca i czasu na połażenie sobie własnym szlakiem. Siema Grajek, no time, no see, siemanko Bart. Dzień dobry z Gredy. Zagrajnik to top 5 w polskim YouTube, według mnie, jeżeli chodzi o mówców, których słucha się rewelacyjnie, zwłaszcza że chcę kupić Switcha wkrótce raczej. Bardzo mi miło, Wajcha QL, że tak mówisz, to jest mega sympatyczne. Ja sam nie wiem, gdzie bym umiejscowił zagrajnika, gdybym nie był zagrajnikiem. Dlatego, że mało, to wiecie, że mało YouTube'a oglądam. Bardzo mało YouTube'a oglądam. Właściwie powiem wam szczerze, że ja w ogóle jestem odcięty od informacji o świecie. Znaczy w sensie sam się odciąłem dawno temu. Mało wiem, co się dzieje na YouTubie. Bardzo mało oglądam innych twórców. Właściwie zaglądam tylko i wyłącznie z takich polskich twórców o grach, to chyba głównie na Arenu TU. Czasami Energika oglądam. Okazjonalnie zdarzy mi się Quaza. No i jeszcze rzadziej zdarza mi się TV gry, nie? Jakby, no nie wiem. A tak to w ogóle YouTube nie oglądam, w sensie giereczkowego, a jeżeli już faktycznie coś oglądam codziennie, to to są podcasty po japońsku, więc to jest jedyny mój kontakt z YouTube'em. Ale o świecie też nie wiem, co się dzieje. W sytuacji politycznej w Polsce nie ma pojęcia, nigdy nic nie wiem. Bo po prostu jakby, nie wiem, odciąłem się od tych rzeczy dawno temu, uważam, że dobrze mi to robi i nie ma potrzeby jakby za bardzo śledzić newsów, tylko jak gdzieś tam idziemy do rodziców Smoka, to tam czasem leci telewizor i wtedy mam okazję nadrobić wszystkie zbiorcze informacje, na przykład sprzed miesiąca, nie? Co tam się podziało w Polsce, bo tak to raczej mało do mnie dociera. Skoro mowa o Zagraj Weeku, to podobno ktoś zrobił przenośnego PSX-a z dołączonymi przyciskami, monitorem oraz X-Station. O kurde! Przerąbane. W ogóle nowy film o PSX-ie jest u Archona, ale pewnie widzieliście. Rzucę anegdotę. Moja mama się zainteresowała Switchem, chciała zobaczyć i chyba właśnie wtedy odkryła, że są gry inne niż strzelanki, symulatory i gry mają filmy wprowadzające. Słuchajcie, nasi rodzice, pokolenie naszych rodziców, znaczy to są może trochę inne pokolenia, bo to są pewnie też młodsze osoby, ale pokolenie moich rodziców, moi akurat rodzice nie, bo oni już trochę ich zedukowałem, ale chyba dalej mają, mimo tego co wiedzą, co im mówię, dalej mają takie wyobrażenie gierek, że to jest jakieś takie, wiecie, strzelanie, jakieś punkciki się zbiera, pif, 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 paf, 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 o, kombo, kombo, punkcik, nie?
Piu, piu, piu.
Wiecie, bo jakby, oczywiście oni wiedzą, że jak im mówię, że gry to jest teraz wielkie medium i coś tam, ale sami nie grają, sami rzucą czasem okiem na jakiś film, nic z tego nie kumają, rzecz jasna. I nie tylko oni, ale też ludzie z ich pokolenia. Znaczy, no może już teraz więcej, ale chodzi o to, że generalnie ludzie z ich pokolenia mają tak, że jak najbardziej im utkwiło w głowie w to, co oni faktycznie grali, nie? Nawet jeżeli widzą filmy o grach, to nie do końca może odróżniają, patrząc na filmik, co jest gameplayem, co jest cutscenką, w ogóle jak to się gra, bo to już wygląda jak film, to jak to się gra, nie?
Myśleli, że Wiedźmin 3 to film.
Tak, no kiedyś myślę, że Wiedźmin 3 to film, ale, a wiecie, ich wyobrażenie gier jest takie, że jakiś tam piksel idzie, szczela i coś tam wybucha, nie? I to faktycznie jest coś, co oni ogarniają rozumem w większości, nie?
Tutaj, i to bez obrazy dla nikogo, bo to jest całkowicie naturalne, nie? Po prostu to jest to, z czym oni faktycznie mieli kontakt, nie? W co faktycznie oni grali. W sumie to ci zazdroszczę tego odcięcia się, mówi towarzysz. To jest bardzo proste, towarzysz Wiktoria, po prostu to zrób. To jest tak samo jak, słuchajcie, jak... To jest moja metoda, nie? Jak przestać spożywać cukier? Po prostu przestań go spożywać. Ostatnio byłem akurat na weselu i pierwszy raz od dawna zjadłem sobie jakieś deserki. I były mega za słodkie, ale było takie, okej, wesele może być, nie? Jesteśmy tutaj na weselu, to jest faktycznie okazja raz na X. Nie wiem, kiedy znowu będę na weselu, bo już wszyscy moi znajomi to się mieli pobrać, to się popobierali.
Jeszcze nie.
Ale większość, taki w realnym czasie. No ta...
Teraz te rozwody.
Tak, rozwoda, a z tego nie ma wesela, więc uznałem, że mogę sobie to zjeść, ale generalnie po prostu nie jedz cukru, zacznij go nie jeść i tyle. Po prostu pewnego dnia powiedz, nie jem cukru i go nie jedz, koniec. Jak masz ochotę, po prostu, to jest najważniejsze, też nie miej cukru w domu. I to samo jest z wiadomościami, po prostu przestań je oglądać i już, koniec. Ja głównie oglądam Energika, ale nie wszystko mnie interesuje, mówi Wiedźmin. No oczywiście, słuchajcie, jest całkowicie naturalne. Nie ma takiego twórcy, który robi wszystko, co nas interesuje i to jest zresztą też zdrowe, bo zbytnie zapatrzenie w jeden kierunek zawsze, czy to jest typ książek, czy YouTube, czy tylko jeden typ gier, co też mówiłem, żeby się grać w różne gry, nigdy nie jest do końca dobre, myślę. Warto jednak karmić się innymi rzeczami i sięgać czasem po coś innego, nie? Ja nie oglądam YouTube'a, ale oglądam inne rzeczy, czytam książki, wiecie, robię inne rzeczy w życiu, nie? Dużo gram w gry też różnego rodzaju, więc no, nie ma miejsca na wszystko w życiu, nie ma miejsca na ten. Jakie plany z recenzją Persony 3 Reload?
W Japonii nagram.
Smoku nagra w Japonii. No, to będzie raczej takie...
Nie musicie mi co roku przypominać.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Pytałeś o miasto, gdzie znajduje się tak szkoła. Jest to Fujikawaguchiko w prefekturze Yamanashi. Jest to jakieś 2 godziny Tokio. A, okej, dobra. Okej. Jak Fuji, to pewnie w kierunku południowym od Tokio, tak mi się wydaje? Nie wiem. Nie da rady, nie w mojej chałupie, gdzie mam skrajne opinie od rodziców inne. Aha! No ja miałem tak, że moje opinie z moimi opiniami rodziców się z reguły w większości kwestii takich istotnych światopoglądowych pokrywały. Ale może dlatego, że wyrosłem w takim właśnie domu artystów i tak mam wrażenie, że od dziecka miałem kontakt z artystami, i którzy mieli takie bardzo otwarte podejście na wiele spraw. Tak myślę. I jakby nigdy nie miałem takiej potrzeby buntu wobec tych poglądów. Co też jest czymś naturalnym, zbuntowanie się przeciwko poglądom rodziców, nie? Moja dziewczyna miała takie zadanie, dopóki jej nie puściłem Wiedźmina 3. Aha, nie miała takie zadanie, nie puściłem Wiedźmina 3 i musiałem grać z nią od tego momentu. Ha! W ogóle planuję film o Wiedźminie 3. O, Joanna Muśnicka płaciła 12 zł. Lećcie bezpiecznie, dobrej zabawy. <gasps> Arigato gozaimashita! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, tak. No będziemy się dobrze bawić na pewno. Będziemy też dużo pracować tam na tym wyjeździe. Te 2 tygodnie to będzie ciągła praca właściwie. Od rana do wieczora, nie? Nie, no. Dziękuję bardzo, Joanna. Joanna zawsze nas wspiera i od lat, to jest mega miłe. Czy będzie recenzja Astrobota? Nie będzie. Będzie jakiś krótki materiał o Astrobocie. Dosłownie po pierwszych wrażeniach tyle, ile zdąży pograć minimalnie, ale nie będzie recenzji na pewno i będzie to mocno opóźnione. No. Jak już wspomniałem, byłem w Japonii na 2 tygodnie całkowicie sam i nie żałuję tego, a już niedługo będzie robione prawo jazdy. Nice Gamer to już też planuje zrobić prawo jazdy w przyszłym roku, <laughs> więc możemy sobie przybić piątkę.
Serio?
No tak, no w końcu trzeba.
<laughs> Wow.
Po to, żeby po Japonii jeździć. Jeżeli chodzi o diety, zero cukru i tak dalej, to wystarczy na początku silna wola i po tygodniu człowiek już się tym... Dokładnie, potem już nie czuć, słuchajcie. Na początku ten cukier mega masz ochotę, a potem... Polecam zacząć pierwszy krok, słuchajcie, od zaprzestania picia słodzonych napojów. Po prostu pijcie wodę, pijcie herbatę, pijcie kawę bez cukru. Zero słodzonych... To jest najgorsze. Ze wszystkich słodkich rzeczy, które wyniszczają nasz organizm, ze wszystkich najgorsze jest picie napojów, bo nie czujesz nasycenia. Możesz pić i pić i pić i pić i pić, ale cukier zostaje w twoim organizmie. Wątroba ciągle go przerabia na tłuszcz. I to naprawdę... Zresztą, wiecie, jakby otłuszczenie organizmu w wyniku jakby spożywania cukru to jest straszna rzecz, ale to jest jedna z bardzo wielu negatywnych, jeden z wielu negatywnych skutków spożywania cukru. Więc no, z cukrem totalna racja, potem jedna łyżeczka słodzi, jak przez 4 przed stawką. Dokładnie, dokładnie. Wszystko jest bardzo słodkie. Czy oglądasz może Kiszaka? Ja niedawno go odkryłem i często cię krytykuję, moim zdaniem często słusznie za twoje filmy, odniesiesz się do tego, czym się nie przejmujesz. No, słuchajcie, jakby nie oglądam YouTube'a. Każdy może krytykować zagrajnika, więc ciężko mi się odnieść. Nie oglądam nic na YouTubie. Wiem, że są takie osoby, które krytykują moje filmy i mogą to robić, więc spoko. Nie rozumiem, ale okej. Mordo, co to za pożegnalna kawa? Bo wyjeżdżamy do Japonii na 2 tygodnie. I tak. Ale potem będzie japońska kawusia, tylko że ona będzie dla was o porze wieczornej. No, więc będzie bardzo późno dla was ta kawa. Ale będzie kawusia. Więc bez obaw. W ogóle cieszy mnie, że tu jest 120 osób, słuchajcie, na takim po prostu gadaniu o niczym. To jest mega miłe, bo czasami staram się, żeby były jakieś tematy na tę kawkę i poruszać jakieś newsy, ale dzisiaj uznałem, że nie będę marnował tego czasu, chcę z wami po prostu pogadać. Ostatnio przed wyjazdem na wakacje zapomniałem się wytłumaczyć. I potem ludzie pytali, gdzie kawusia, więc tym razem poczułem, że muszę w sposób legitny wam wyjaśnić, wytłumaczyć, czemu nas nie będzie 2 tygodnie, żebyście nie mieli obaw. Oczywiście i tak potem będzie dużo informacji, dużo postów na temat tej Japonii i tak byście się dowiedzieli pewnie, ale myślę, że bywalcy kawusi mają prawo usłyszeć ode mnie osobiście, twarzą w twarz. No. Słyszałeś Korna w Katowicach? Nie. Poranna kawa w Japonii to najlepszy dowód na to, że Ziemia jest okrągła. No nie? Ej, w ogóle to jest ciekawe, że są ludzie, którzy <laughs> myślą inaczej. Każdy czuje, jak miło odpowiadasz. Fajnie jest dla wielu, dużo znaczysz, tylko dla twojego gadania tu siedzę, mówi PRTR Production. Bardzo mi miło, wielkie dzięki. Ja zagrywam się w Eldena i jest to super przygoda. Słuchajcie, jeszcze dzisiaj chyba można wysłać, konkurs jest do wygrania Elden Ring, więc jeszcze was zachęcam. To jest w filmie o 6 rzeczy, czy tam chyba 9 rzeczy, jakie chcę zobaczyć w GTA najnowszym, czy tam 6 rzeczy, nie pamiętam już, w GTA 6. Czy 9 rzeczy? Chyba 9. Więc słuchajcie, tam jest konkurs i jeszcze dzisiaj można się zgłosić. A wam powiem, tajemnica jest taka, że nie ma za dużo zgłoszeń, więc jest duża szansa, bardzo duża szansa na... A konkurs jest łatwy, bo trzeba zrobić cokolwiek, na wygranie wygranie Elden Ringa. A że sponsorem jest Opera GX, no to hashtag reklama, żebyście wiedzieli. No, ale to bardzo miła reklama, bo fajnie, że Fundują trzy gry, nie? I to świetne gry. Ja za każdym razem mówię im, że to musi być Elden Ring, nie? Jak pytają, jaka nagroda. Robert mówi, hej Jęcku, miła nauka w tle, czy to Hanirani? Świetny album. Miła nauka w tle. A nie, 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 wiesz co? To jest z... To jest... O kurde, tu się włączyła jakaś muzyka. O Jezu, ale lipa.
Właśnie chciałam ci powiedzieć, że to są jakieś trendujące utwory z Instagrama i TikToka.
W mordę jeża, blokada filmu, bo ja tu miałem filmik z royalty free, w sensie, że a dobra, pewnie, ale tam chyba teraz możliwość usunięcia muzyki z tego, z tła, ale lipa! <laughs> Nie, nie, ja nie to chciałem puścić.
Problemy techniczne!
Bo ja zawsze daję odtwarzaj w pętli kawałek, który leci, a tu się włączył jakiś utwór z copyrightem.
<laughs>
O nie, copyright strike wkrótce. Czy lubisz Stalkera? Szczerze mówiąc, nie mam zbyt dużej historii z pierwszym Stalkerem i z tą serią, więc... Ale czekam na dwójkę, bo wygląda świetnie, plus bardzo tak ideologicznie stoję za tą grą, bo jest ważna, uważam. Nie wiem, czy w nią zagram. Być może tę recenzję zrobi Gandalf, zobaczymy. Nie wiem kiedy... Chociaż nie, może ja ją zrobię, bo to już będzie po Japonii. Znaczy, no, pewnie coś będzie. Czy jakoś bardzo nie czekam, ale jestem ciekaw. Czy zrobię Dino Crisis Remake i GTA 4 Remaster? Myślę, że kiedyś będzie remaster GTA 4. Kiedyś się pojawi. No, słuchajcie, ostatnia minutka została, więc tak nostalgicznie pożegnalna kawa, ale widzimy się, myślę, za 2 tygodnie i postaramy się robić w Japonii te kawki dwie w tygodniu, czyli na przykład na początek tygodnia i na koniec tygodnia. Oczywiście to będzie też zależało od tego, czy akurat będziemy gdzieś w ruchu, czy to będzie dzień, kiedy zmieniamy hotel na inny, bo będziemy w tej Japonii dużo podróżować, żeby odkryć dużo ciekawych miejsc i na przyszłe wyprawy. Wszystkim tym, którzy chcieliby z nami jeszcze kiedyś pojechać, to przypominam, że niedługo będzie ogłoszenie wyjazdu na wiosnę, więc też będzie sporo czasu do namysłu, sporo czasu, żeby przemyśleć sobie to, czy chcecie pojechać. No, a ja dziękuję wam. Zapraszam też do zobaczenia, słuchajcie, filmu o Wukongu, który pojawił się na kanale dzisiaj rano. Więc jeżeli ktoś nie widział jeszcze, to myślę, że to jest dobra okazja, żeby tam pójść. O, towarzysz Wiktora jeszcze na końcu wpłaciła 10 zł, dziękuję. Dobra dyszka za przekonanie mnie do kupna Switcha.
Dziękujemy!
Tak, Switch. No, ale to koniecznie, towarzysz Wiktoria, czekaj na ten film o 10 najlepszych grach według mnie na Switcha, bo to też może być dla ciebie ciekawe, a to będzie już niedługo na kanale, dosłownie na dniach. Jojo pisze, poranna kawa powinna się zmienić w wieczorne sake. To będzie właśnie dla was wieczorne, ale ja ostatnio piję bardzo mało alkoholu, więc mimo tego, że mega lubię Nihonshu, to nie planuję go pić za dużo w Japonii, będę pewnie pił bardzo, bardzo rzadko Nihonshu, czyli sake, tak? Ale będę pił kawcie wtedy z wami, albo herbatkę, może herbatkę, więc to będzie japońska kawko-herbatka dla was wieczorna, dla mnie poranna pewnie. Dobra, trzymajcie się, trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy dotarli w całości, żeby nasza wyprawa z naszymi widzami była jak najfajniejsza. Śledźcie nasze informacje na Instagramie, na Pokamito i także na Zagrajniku. No i co? Widzimy się już niedługo w Japonii. A ja wam życzę udanego nowego roku szkolnego. Papatki, trzymajcie się. Cześć!
Zagrajnik TV.